Hej robaczki, witam Was w kolejnym odcinku zdrapkowego Vlogmasa. Tym razem troszeczkę inaczej, ponieważ nie ma świątecznego odliczania, a to dlatego, że e, chciałam nagrać dwa odcinki, siódmy i ósmy, i te dwa odcinki zepsułam strasznie. E, po pierwsze nagrywając w zwolnionym tempie, po drugie nie wiem, co z nimi zrobiłam, także nie mogę ich zupełnie e, naprawić. Ale na pocieszenie dla siebie i dla Was mam zamiast świątecznego odliczania brylanty. Brylanty, a oprócz brylantów dwa razy premia, dwa razy dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku i dwa razy szalone e, zakupy. Także mamy dzisiaj zdraping vlogmasowy bogaty, bo za sześć dyszek aż. Także takie pocieszenie z mojego gapiostwa, jednego z wielu. Zaczniemy sobie od zdrapek za pięć złotych i może zaczniemy sobie od premii. Szukamy trzech lub dwóch takich samych symboli. A mamy, mam nadzieję, że teraz w dobrym tempie nagrywam. Naprawdę mam nadzieję. siedem, trefl i serce. siedem, co ja gadam? <laughs> Śliwka, korona i biedronka, karo, worek i trefl. Nic nie mamy. Podkowa na szczęście, kwiat i pik. Śliwka, siedem. Mylące to jest, y, to siedem, worek, serce, arbuz, karo, to premia jakaś taka średnia dla mnie, moneta, wiśnie, o i wiśnie i piątka. O, czyli zdrapka się zwróciła. Uroczo i miło sprawdzę wiśnie, wiśnie, dobra. Dobrze, wygrana to możesz być tutaj bliziutko. Tak, tak. Dobra. dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Szukamy. dwadzieścia dwa, dwanaście, szesnaście i dwadzieścia dziewięć. A mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, trzydzieści i czternaście. Drugi rządek trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, siedemnaście i dwa. I ostatnia szansa jeden, osiemnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa. Tutaj nic nie mamy. No to lecimy z zdrapką szalone zakupy. Szukamy tak. czternaście, dwadzieścia cztery, siedemnaście i trzydzieści sześć. A mamy dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, szesnaście obok, osiemnaście obok, trzy nie mamy, trzydzieści cztery nie mamy, sześć też nie mamy, trzydzieści trzy brak i dwadzieścia osiem nie ma, a w bonusie mamy kufer i złoto. Przegrana zdrapka. I zaczynamy znowu. Premia. Lecimy z premią. Szukamy dwóch, trzech takich samych symboli. W pierwszym rządku nie ma. W drugim śliwka, arbuz i kwiat. W trzecim kwiat, wiśnie i korona. W grze czwartej mamy pik, śliwkę oraz winogrono. W grze piątej serce, kier, wiśnie i podkowa. W grze szóstej winogrona, biedronka i moneta. W grze ósmej podkowa, korona i worek. Także tutaj też nic nie mamy. No to dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku znowu. Szukamy. osiem, trzydzieści trzy, dziewięć i dwadzieścia dwa. A mamy trzynaście, trzy, dwadzieścia osiem, sześć i trzydzieści jeden. Tu nie ma nic. Lecimy drugi rządek. trzydzieści nie mamy. siedemnaście też nie. dwadzieścia jeden nie ma. cztery nie ma i dwadzieścia trzy obok. osiemnaście nie ma. jedenaście nie ma. dwa nie ma. dwadzieścia cztery nie ma i trzydzieści pięć też nie ma. Też przegrana zdrapka. No dobra, ostatnia zdrapka za pięć złotych. Szalone zakupy. Szukamy siedemnastki, czternastki, trójki i trzynastki. Jedziemy. Mamy trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, dwanaście obok, trzydzieści jeden nie ma. O, jest trójeczka, jak miło. Jest trójeczka, mamy dwa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa, piętnaście, szesnaście nie ma, siedemnaście, co ja gadam, dziewiętnaście. Mamy trójkę, a tu mamy pięć złotych. Zdrapka się zwróciła, a w bonusie mamy safe i portfel. No dobra. Została nam zdrapka główna, czyli brylanty. I szukamy, szukamy brylantów. Szukamy tak. Mamy świnkę, szminkę, lustro, prezent, safe, safe, czy będzie safe? Nie, korale jakieś, czy zegarek. Złoto, perła, dzwonek, oj, oj, kufer, Garnuszek, garnuszek i lipka, lusterko, portfel, bransoletka, gra ósma, kolczyk, podkowa, gra dziewiąta, złoty pierścionek, torebka, gra dziesiąta, róża, klucz, gra jedenasta, tron i klucz, gra dwunasta, garnuszek, świnka, gra trzynasta, kapelusz, kapelusz i róża. No niestety przechodzimy na prawą stronę. Gra czternasta. O Jezu. Widać, że to jest zegarek i torba. Gra piętnasta, czekolada i pierścień. Gra szesnasta, róża i pierścionek. Gra siedemnasta, naszyjnik i bransoletka. Niezły komplet. Co nam po tym? Tron i trofeum. Gra dziewiętnasta, tron i naszyjnik. Gra dwudziesta, worek i czekolada. Gra dwudziesta pierwsza, trofeum i portfel. Gra dwudziesta druga, prezent i klucz. Robi się gorąco. Gra dwudziesta trzecia, brylant i prezent. Zbliżamy się niebezpiecznie do końca. Korona, korona, o, i okulary. Moneta, brylant, okulary, szminka, worek, worek i portfel. Złoto i pierścionek, dzwonek, perła, korona, perfumy, a w bonusie mamy trefl. O Jezu, jak przykro. No to słuchajcie, słabo. Ze zdrapek za sześćdziesiąt złotych zwróciły się tylko dwie zdrapki po pięć złotych, czyli mamy dyszkę. Uuu, hu, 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 średniutko, średniutko. Ale to nic, zobaczymy, może jutro będzie lepiej. Serdecznie pozdrawiam, dziękuję za oglądanie mojego filmu. Buziaczki, pa.